Hej Liski. Tata Mariusz zaprasza na niedzielę z serwisem miastodzieci.pl Kamila Waleszkiewicz. Bajka na dobranoc. Noc ciepła otuliła ciszą szarości domy i ulice. Księżyc swym zachwycił się obliczem. A gwiazdki przytakującą, mrugały, że dzień nie jest aż tak wspaniały. Bo w ciemności oczka, barwy krainy snów oglądają. Nóżki i rączki leżąc biegają. Najśmielsze sny się realizują i nowe pomysły produkują. Śpiąc, dzieci rosną i zdrowiem pachną jak kwiatki wiosną. Noc jest cudowna, naszym zdaniem, więc szybko zajmijcie się spaniem i kolorów w snach odnajdywaniem. O ząbki dbajcie i w piżamki się ubierajcie. Niech buziak mamy lub taty, świat snów uczyni bogaty. My z księżycem z nieba na Was spoglądamy i o Wasze bezpieczeństwo dbamy. Więc o nas pamiętajcie i czasami na dobranoc rączką pomachajcie. A teraz oczka już zamknijcie i smacznie śpijcie. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki że jesteś i do usłyszenia.